W najcichszych zakamarkach internetu krąży pytanie pojawiające się w nocnych wyszukiwaniach i rozmowach, które rzadko wypowiada się na głos. Jest to wątpliwość, którą wielu mężczyzn skrywa w tajemnicy, owiana mitami, moralizatorskimi ostrzeżeniami i morzem dezinformacji. Co naprawdę dzieje się z twoim ciałem, a w szczególności z prostatą, jeśli masturbujesz się codziennie? Odpowiedzi, które prawdopodobnie słyszałeś, są różne, od zabawnych po przerażające, że się zapala, zużywa, że staniesz się bezpłodny, że niszczysz swoją męskość lub co gorsza, że możesz zachorować na raka prostaty. Niepokój wywołany tymi pomysłami jest realny i przez lata był podsycany milczeniem i ignorancją. Ale dzisiaj zamierzam z tym skończyć. Nazywam się Julia i od lat badam kwestie zdrowia mężczyzn z naukowego punktu widzenia, a nie z perspektywy strachu. To, co za chwilę odkryjesz, nie tylko podważy to, co sądziłeś, że wiesz, ale całkowicie to obali. Prawda jest o wiele bardziej zaskakująca i o wiele bardziej pozytywna niż to, w co ci wmówiono. Zanim jednak ujawnię ci, co na ten temat mówi poważna nauka, musimy zrozumieć jedną rzecz. Bohaterem tej historii, który przyciąga wszystkie spojrzenia i budzi wszystkie wątpliwości, jest skromny, ale potężny męski organ – gruczoł krokowy. Czym dokładnie jest prostata? Prostata to niewielki gruczoł, mniej więcej wielkości orzecha, który jest częścią męskiego układu rozrodczego. Jego głównym zadaniem jest produkcja płynu tworzącego nasienie, substancji transportującej i odżywiającej plemniki. Znajduje się tuż pod pęcherzem moczowym i przed odbytem, a mimo niewielkich rozmiarów ma ogromny wpływ na zdrowie. Z biegiem lat prostata staje się przedmiotem troski milionów mężczyzn. Powód nie jest tylko funkcjonalny, ma również podłoże emocjonalne. Jest ona bowiem związana z męskością, przyjemnością, potencją seksualną, a także z jedną z najbardziej przerażających diagnoz – rakiem prostaty. Wtedy zaczynają krążyć ostrzeżenia, często bez podstaw naukowych, że jeśli zbyt często ejakulujesz, masturbujesz się codziennie, możesz zużyć prostatę lub wywołać przewlekłe zapalenie zwane zapaleniem gruczołu krokowego. Albo, co gorsza, zwiększyć ryzyko zachorowania na raka. Ale skąd się biorą te pomysły? Wiele z nich ma swoje korzenie w czasach, kiedy pożądanie seksualne było postrzegane jako grzech, a masturbacja jako zagrożenie dla duszy i ciała. Zaskakujące jest to, że nawet dzisiaj, w dwudziestym pierwszym wieku, przekonania te nadal istnieją w niektórych kręgach. A co jeśli powiem ci, że to wszystko może być całkowicie błędne? Przez dziesięciolecia związek między masturbacją a zdrowiem prostaty był przedmiotem domysłów. Jednak potem, w jednym z najbardziej prestiżowych ośrodków akademickich na świecie, pojawiły się badania, które na zawsze zmieniły ten pogląd.
Mówię o ogromnym badaniu przeprowadzonym przez Szkołę Zdrowia Publicznego imienia T H Chana na Uniwersytecie Harvarda. Nie była to improwizowana ankieta ani weekendowy eksperyment. Było to badanie obejmujące prawie trzydzieści dwa tysiące mężczyzn przez ponad dwie dekady. Analizowano styl życia, stan zdrowia i tak, częstotliwość ejakulacji. Kiedy naukowcy zestawili dane, wyniki były tak zaskakujące, że wielu nie wierzyło w nie na początku. Dane, które zmieniły wszystko. Więcej ejakulacji, mniej raka prostaty. To proste. Mężczyźni, którzy ejakulowali częściej, konkretnie dwadzieścia jeden razy lub więcej w miesiącu, mieli o trzydzieści trzy procent mniejsze ryzyko zachorowania na raka prostaty w porównaniu z tymi, którzy robili to tylko cztery do siedmiu razy w miesiącu. Czy zdajesz sobie sprawę, co to oznacza? To, co przez lata przedstawiano jako szkodliwe, wstydliwe lub nadmierne, w rzeczywistości może głęboko chronić twoje zdrowie. I nie, nie był to odosobniony przypadek. Inne badania, w tym szeroko zakrojone badania przeprowadzone w Australii, dały podobne wyniki. Związek między częstotliwością ejakulacji a zmniejszeniem ryzyka zachorowania na raka był tak spójny, że nie można go było już ignorować. Ale dlaczego tak się dzieje? Jaki jest mechanizm? Istnieje kilka teorii naukowych, które próbują to wyjaśnić, a wszystkie są fascynujące. Najbardziej akceptowana znana jest jako hipoteza zastoju prostaty. Wyobraź sobie przewody prostaty jako małe rurki. Jeśli nie są one często czyszczone, płyny mogą w nich pozostawać, gromadząc martwe komórki, stare wydzieliny, a nawet potencjalne substancje rakotwórcze. Regularna ejakulacja działałaby zatem jak naturalny system oczyszczający, usuwając te pozostałości, zanim spowodują one szkody. Inna teoria wskazuje na odnowę komórkową. Im dłużej stare komórki pozostają w organizmie, tym większe mają szanse na mutacje. Częsty wytrysk może sprzyjać zdrowej rotacji komórek prostaty, zmniejszając prawdopodobieństwo, że któreś z nich przekształcą się w komórki nowotworowe. Trzecia teoria ma związek z czymś bardziej emocjonalnym – stresem. Chroniczny stres jest cichym wrogiem układu odpornościowego i wyzwala stan zapalny w całym organizmie. Aktywność seksualna, w tym masturbacja, może pomóc rozładować napięcie, poprawić nastrój i zmniejszyć stan zapalny. Wszystko to pośrednio korzystnie wpływa również na zdrowie prostaty. Ale pozostaje jeszcze istotna część tej historii. To, co odkryliśmy do tej pory, jest bardzo odkrywcze. Nauka przemówiła i wbrew wszelkim przewidywaniom częsta masturbacja, tak, nawet codzienna, może być potężnym narzędziem długoterminowej ochrony prostaty. Zanim jednak zaczniesz świętować ostateczne zwycięstwo, musimy wyjaśnić jeszcze jedną rzecz. Ponieważ, jak w prawie wszystkim w życiu, istnieją pewne niuanse. Czy to oznacza, że masturbacja każdego dnia gwarantuje, że nigdy nie będziesz miał problemów z prostatą? Czy jest to rodzaj tajnego szczepionki przeciwko rakowi lub zapaleniu prostaty? Krótka odpowiedź brzmi nie.
I tutaj musimy zatrzymać się na chwilę i spojrzeć na sprawę uczciwie. Badania, niezależnie od tego, jak solidne są, mówią o korelacji, a nie o bezpośrednim związku przyczynowo-skutkowym. Oznacza to, że znaleziono silny statystyczny związek między częstotliwością ejakulacji a zmniejszeniem ryzyka, ale nie udowodniono w sposób absolutny, że jedna rzecz sama w sobie powoduje drugą. Mogą mieć na to wpływ inne czynniki. Na przykład mężczyźni, którzy ejakulują częściej, mogą mieć również inne zdrowe nawyki. Więcej ćwiczą, lepiej się odżywiają, dobrze śpią, lepiej radzą sobie ze stresem. I to właśnie ta kombinacja, a nie sama masturbacja, może chronić prostatę. Dlatego też, chociaż częsta masturbacja może być korzystna, nie zastępuje ona zdrowego trybu życia. Jest to po prostu kolejne narzędzie, które, jak każde narzędzie, działa najlepiej, gdy jest częścią systemu. Co więc można jeszcze zrobić, aby zadbać o prostatę? Oto elementy układanki, których nie można pominąć. Numer jeden. Odpowiednia dieta. Twoja dieta ma bezpośredni wpływ na zdrowie prostaty. Spożywanie większej ilości owoców, warzyw, roślin strączkowych i zdrowych tłuszczów pomaga zmniejszyć stan zapalny i zapewnia długotrwałą ochronę. Szczególnie przydatne są produkty zawierające likopen, takie jak pomidory, arbuz czy grapefruit. Zaleca się również spożywanie ryb bogatych w kwasy tłuszczowe omega trzy oraz zielonej herbaty. Unikaj wysoko przetworzonej żywności, nadmiaru czerwonego mięsa i rafinowanego cukru. Nie chodzi o to, aby stać się ascetą żywieniowym, ale o to, aby przechylić szalę w kierunku tego, co naprawdę odżywia organizm. dwa. Regularna aktywność fizyczna. Ruch jest niezbędny. Ćwiczenia pomagają utrzymać zdrową wagę, poprawiają krążenie, zmniejszają stres i łagodzą przewlekłe stany zapalne. A wszystkie te czynniki mają korzystny wpływ na prostatę. Nie musisz trenować jak sportowiec. Już trzydzieści minut umiarkowanej aktywności fizycznej dziennie, takiej jak spacer, pływanie lub jazda na rowerze, przynosi realne korzyści. trzy. Unikaj tytoniu i ogranicz spożycie alkoholu. Palenie tytoniu wiąże się z większym ryzykiem wystąpienia agresywnych nowotworów, w tym raka prostaty. Nadmierne spożycie alkoholu zaburza również równowagę hormonalną i może powodować stany zapalne tkanek. Umiarkowane spożycie alkoholu i rzucenie palenia to ważne kroki w kierunku ochrony nie tylko prostaty, ale całego organizmu. cztery. Regularne badania kontrolne. I teraz najważniejsze. Nic, absolutnie nic nie zastąpi badań kontrolnych. Po czterdziestym lub pięćdziesiątym roku życia, a wcześniej, jeśli masz obciążenia rodzinne, powinieneś porozmawiać z lekarzem o badaniu krwi P S A, które może wykryć wczesne objawy raka prostaty. Wczesne wykrycie ratuje życie. Często mężczyźni nie odczuwają żadnych objawów, dopóki problem nie jest już zaawansowany, dlatego proaktywność nie jest oznaką słabości, ale inteligencji. A co z uciążliwymi objawami, z którymi wielu mężczyzn boryka się na co dzień?
Częste wstawanie w nocy w celu oddania moczu, uczucie niecałkowitego opróżnienia pęcherza lub słaby strumień moczu to typowe objawy problemów z prostatą, takich jak łagodny przerost gruczołu krokowego. Jeśli doświadczasz tych objawów, nie ignoruj ich ani nie próbuj samodzielnie diagnozować na podstawie informacji znalezionych na forum internetowym. Zgłoś się do lekarza. Wiele metod leczenia jest prostych, nieinwazyjnych i może radykalnie poprawić jakość życia. Wróćmy więc do pierwotnego pytania. Co się stanie, jeśli masturbujesz się codziennie? Odpowiedź, patrząc przez pryzmat nauki, a nie strachu, jest jasna. Prawdopodobnie pomagasz swojemu organizmowi, a nie szkodzisz mu. Częsta ejakulacja może przyczyniać się do oczyszczania przewodów prostaty, wspomagać odnowę komórkową i zmniejszać stres, a wszystko to chroni ten mały, ale ważny gruczoł. Oczywiście kluczem jest równowaga. Nie jest to wymówka, aby odizolować się od świata lub używać masturbacji jako stałej ucieczki emocjonalnej. Ale jeśli jest to część zdrowego życia seksualnego, nie musisz czuć winy, strachu ani wstydu. Wręcz przeciwnie, współpracujesz na rzecz swojego dobrego samopoczucia. W świecie pełnym hałasu, dezinformacji i przestarzałych mitów poznanie prawdy jest wyzwalające, a tym bardziej, gdy ta prawda pozwala ci odzyskać kontrolę nad swoim zdrowiem. Nazywam się Julia i jeśli ten film pomógł ci spojrzeć na swoje ciało z innej perspektywy, cieszę się, że mogłam ci o tym opowiedzieć. Ponieważ twoje zdrowie nie powinno być tajemnicą ani powodem do wstydu, ale codziennym aktem zdobywania wiedzy i siły osobistej. Teraz twoja kolej. Ile innych mitów na temat zdrowia mężczyzn słyszałeś? Zostaw komentarz. Chętnie przeczytam, co myślisz o tym wszystkim.